I mamy dwudziestego czwartego grudnia, witam Was w ostatnim vlogmasie. Tak wiem, że do tej pory nie pojawiło się ich za dużo, ale mam kilka w montażu i niestety większość vlogmasów pojawi się po świętach, dlatego że grudzień jest dla mnie bardzo intensywnym czasem, tu się dużo dzieje i już wiem po prostu, żeby za rok trochę szybciej się za to zabrać, także już mam naprawdę konkretny plan na vlogmasy w następnym roku i naprawdę wtedy będzie ich sporo, ale w tym roku też będą, tylko po prostu jeszcze muszę je domontować. Ja już widzicie, jestem ogarnięta, no jeszcze nie do końca, bo jeszcze nie wiem co ubrać, szczerze powiedziawszy. Najpierw przygotujemy to, co jeszcze dzisiaj musimy. Chcę zrobić dzisiaj jeszcze szarlotkę świąteczną. Tutaj rodzina już zaczęła dekorować dom ostatnimi jakimiś detalami, także zaraz wam wszystko pokażę. Przyjdzie zaraz moja mama, bo poszła się ogarnąć i będziemy otwierać kalendarze adwentowe. Zrobiłam w ogóle też sobie wczoraj przemeblowanie w pokoju i tak to teraz wygląda. I o właśnie, muszę spakować jeszcze ostatnie prezenty, teraz patrzę. Także teraz się szybko za to zabieramy. W końcu przyszłaś, czekałam na ciebie chyba z dwadzieścia minut, już zdążyłam spakować prezenty. Otwieramy kalendarze adwentowe. Czy ty masz jakieś zaległości?
Tak.
Jakie?
Wczorajszy.
Czyli dwudziesty trzeci. Dwudziestka trójka była taka duża. Jak to się nazywa dokładnie?
A, dyfuzor, tak, ale pięknie pachnie.
Dyfuzor? Do pokoju. No i już sobie położyłam wczoraj, jak wysprzątałam cały pokój.
No, bardzo.
No to dwadzieścia cztery otworzymy razem, ale z racji tego, że dzisiaj jest niedziela, a Rituals ma coś takiego, że co niedzielę adwentową jest świeczka, więc tym razem też jest to świeczka.
No, dokładnie.
Czyli mamy po prostu kolejną świeczkę.
Tylko bardzo delikatna.
Koniec kalendarza Ritualsa. Trzymaj. Kalendarz.
Bardzo lekki jest teraz.
Tak, ale coś tutaj ogólnie chyba jeszcze jest. O, już otworzę go po prostu. Pokażemy wam od razu, co było w całym kalendarzu. Mam tutaj wszystkie produkty z okienek. Dwóch brakuje, ponieważ jeden to jest ten dyfuzor, który odpakowywałam wczoraj, a drugi no to był jeszcze jeden kosmetyk, który po prostu wydałam, że tak powiem. Mamy tutaj pianki do mycia, tutaj był spray do pościeli, do jakichś ubrań, krem do ciała, krem do rąk, odświeżacz do samochodu, scrub do ciała, jakaś mgiełka, pomadka, serum do twarzy, perfum. Tutaj mamy oliwkę do ciała. Jedno to jest mydło, drugi to jest krem, spraye do, do pomieszczeń, cztery świeczki na cztery niedziele i tutaj co mamy? Do twarzy jakiś serum. Jeżeli chodzi o moich faworytów, to jest to zdecydowanie ta pianka jest super. Mamie się podobał ten krem, prawda?
Bardzo.
No i drugim moim faworytem jest ten olejek do ciała, to jest hit i wiem, że jak mi się skończy, to na pewno kupię drugą butelkę. Naprawdę jestem mega z niego zadowolona. Ten dyfuzor też jest kolejną rzeczą, którą bardzo lubię i bardzo ładnie pachnie i też pewnie zdecyduję się na zakup drugiego, bo naprawdę ładnie pachnie nim. I w ogóle ta seria też jest mega. Tutaj jest mydło, tutaj jest krem do rąk, super zapachy. No i co? No i z tych rzeczy to tak w sumie wszystko, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy, które kupię ponownie. Te sobie przetestuję. A, czekajcie, no tutaj mamy też scrub z tego samego z ta pianka, więc to też na pewno się do tego zalicza. Te sobie jeszcze przetestuję i może zakocham się dopiero drugi raz, ale naprawdę jestem i tak zadowolona z tego kalendarza. Fajne były w sumie rzeczy. I otwieramy numerek dwadzieścia cztery z kalendarza andziaks. Otwieramy razem. Nadrabiamy jeszcze dwudziestkę trójkę, bo mama nie widziała.
Wow.
Wow, a ja psiknęłam sobie wczoraj tym na pościel.
Lubię ten zapach.
Jak on pachnie, lubię ten zapach.
Dobra, dwadzieścia cztery! Najważniejsze to jest pewnie świeczka albo jakiś nowy produkt. Otwieramy razem, a chodź tu bliżej. <laughs> Myślałam, że będzie coś innego, ale mamy tutaj świeczkę. Tu kupiłam takiego dziadka do orzechu. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda. I z tyłu <laughs> można ruszać jego buzią.
I'll leave you a note right here underneath the Christmas light. Carols and bells.
No siema. Miałam nagrać wam to wcześniej, ale jakoś tak przez to, że jakby był ten czas świąteczny i chciałam go spędzić właśnie w gronie rodzinnym, stwierdziłam, że po prostu nagram to już po świętach. Dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego grudnia w ogóle. Tak naprawdę zdążyłam przed chwilą nagrać właśnie podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, także zobaczycie ten film na moim kanale już po tym vlogmasie, bo to jest ostatni vlogmas, ostatni film taki, wiecie, vlogowy w tym roku i zaraz podchodzi podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego i lecimy z dwa tysiące dwudziestym czwartym. Nagrałam, tak jak wam mówiłam, film na podsumowanie i z racji tego, że tak podsumowuję sobie ten rok, to nachodzi mnie bardzo dużo refleksji dzisiaj i gdzieś plany na następny rok też się pojawiają, także sobie tam zapisuję, bo dwa tysiące dwudziesty czwarty myślę, że będzie bardzo fajnym rokiem. Mega się cieszę z tego w ogóle, że tak nagrywam, wiecie, na pamiątkę też dla siebie, że ten dwa tysiące dwudziesty drugi mam nagrany, dwa tysiące trzeci mam nagrany i fajnie to sobie nawet kiedyś na przyszłe lata pospominać, co tam w tym danym miesiącu robiłam. I powiem wam, że tak sobie podsumowując ten rok, nie wszystko pamiętam zawsze, a czasem są takie małe rzeczy, które gdzieś tam na przykład w stosunku do całego roku są ważne. I stwierdziłam, że teraz mam nadzieję, że systematycznie będę to robić, ale co miesiąc na przykład sobie podsumowywać, co się działo w tym miesiącu, tak wiecie, gdzieś tam na końcu kalendarza pisać i potem po prostu na koniec grudnia też będę widziała takie inne rzeczy, takie wiecie, typowo rozwojowe dla samej siebie. Jeżeli chodzi o vlogmasy, no to nie jestem do końca zadowolona w tym roku z nich, ale to już wam mówiłam na tym filmie też poprzednim. Na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok już mam plan, jak to wszystko ugryźć, żeby było dobrze zorganizowane. Gdzieś tam na pewno zacznę organizować to szybciej. To jest rada na mój kolejny rok, żeby szybko do wszystkiego po prostu szybciej robić. I co, w tym filmie to by było na tyle. Do zobaczenia do kolejnych. Właśnie za chwilę zobaczycie też podsumowanie roku na moim kanale. Później ja zorganizować wyjazd do Stanów, bo też został mi jeszcze jeden taki film. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście te święta, że fajnie spędzicie Sylwester i do zobaczenia w przyszłym roku. Bye!